Harry jeszcze nigdy nie był w Londynie. Natomiast Hagrid, choć sprawiał wrażenie, że wie, dokąd zmierza, najwidoczniej nie był przyzwyczajony do normalnych środków podróży. Ugrzązł w bramce do metra i uskarżał się głośno, że siedzenia są za wąskie, a pociąg za powolny. Nie mam pojęcia, jak te mugole radzą sobie bez czarów, oświadczył, kiedy wspinali się po zepsutych ruchomych schodach, które ich wyprowadziły na ruchliwą ulicę pełną sklepów. Hagrid był tak wielki, że pruł przez tłum jak lodołamacz. Harry'emu pozostawało tylko podążać za nim. Mijali księgarnie i sklepy muzyczne, kina i restauracje z hamburgerami. Ale żaden sklep nie wyglądał na taki, w którym można by kupić różdżkę. Była to po prostu zwykła ulica zatłoczona zwykłymi ludźmi. Czy to możliwe, by setki mil pod nimi spoczywały stosy złota czarodziejów? Czy tak naprawdę są sklepy, w których sprzedaje się księgi z zaklęciami i latające miotły? Czy to wszystko nie jest jakimś jednym wielkim żartem wysmażonym przez Dursleyów? Gdyby Harry nie wiedział, że Dursleyowie nie mają poczucia humoru, mógłby tak pomyśleć. Ale jednak, choć wszystko, co mu dotąd powiedział Hagrid, było zupełnie niewiarygodne, jakoś czuł do niego zaufanie. No i jest, oznajmił Hagrid, zatrzymując się. Dziurawy kocioł. To słynne miejsce. To był mały, brudny pub. Gdyby Hagrid nie wskazał palcem, Harry w ogóle by nie zauważył, że w tym miejscu jest pub. Ludzie mijali go, nawet nie zaszczycając spojrzeniem. Ich wzrok ślizgał się od wielkiej księgarni po jednej stronie pubu do sklepu z płytami gramofonowymi z drugiej strony. Jakby w ogóle dziurawego kotła nie dostrzegali. Prawdę mówiąc, Harry miał dziwne wrażenie, że widzi go tylko on i Hagrid. Zanim zdążył zrobić na ten temat uwagę, Hagrid wepchnął go do środka. Jak na słynne miejsce było ciemne i obskurne. W kącie siedziało kilka staruszek popijających sherry z maleńkich szklaneczek. Jedna paliła długą fajkę, jakiś człeczyna w spiczastym kapeluszu rozmawiał z barmanem, który był całkowicie łysy, bezzębny i pomarszczony, niczym orzech włoski. Kiedy weszli, rozmowy ucichły. Wszyscy musieli dobrze znać Hagrida. Machali do niego i uśmiechali się. A barman sięgnął po szklankę, mówiąc: To co zwykle, Hagrid? Nie mogę, Tom. Mam na głowie sprawy Hogwartu, odpowiedział Hagrid i klepnął po ramieniu Harry'ego, pod którym ugięły się kolana. Dobry Boże, rzekł barman, zerkając na Harry'ego. Czy to... czy to może być?
W dziurawym kotle zrobiło się nagle zupełnie cicho, a wszyscy zamarli bez ruchu. Na mą duszę, wyszeptał stary barman. Harry Potter! Cóż za zaszczyt! Wyszedł pospiesznie zza baru, podszedł do Harry'ego i ze łzami w oczach uścisnął mu rękę. Witamy, panie Potter! Cieszymy się z pana powrotu. Harry nie wiedział, co odpowiedzieć. Wszyscy się na niego gapili. Staruszka pykała fajkę, nie zdając sobie sprawy, że zgasła. Hagrid promieniał. Potem rozległo się ogólne szuranie krzesłami i wszyscy rzucili się do Harry'ego, żeby mu uścisnąć rękę. Doris Crockford, panie Potter, nie mogę uwierzyć, że w końcu pana spotykam. Taki jestem dumny, panie Potter, jestem taki dumny. Zawsze marzyłam, żeby uścisnąć pańską dłoń. Jestem cała w nerwach. Jestem taki wzruszony, panie Potter, że trudno mi znaleźć słowa. Jestem Diggle, Dedalus Diggle. Ja już pana spotkałem, powiedział Harry, kiedy Dedalusowi Diggle, Diggle'owi z emocji spadł spiczasty kapelusz. Kłaniał mu się pan, kłaniał mi się pan w sklepie. Pamięta! Krzyknął Dedalus Diggle, rozglądając się z dumą. Słyszeliście? On mnie pamięta! Harry ściskał mnóstwo rąk. Doris Crockford podeszła po raz drugi. Przez tłum przecisnął się jakiś blady młodzieniec, bardzo zdenerwowany. Jedno oko drgało mu gwałtownie. Profesor Quirrell! Powiedział Hagrid. Harry, profesor Quirrell będzie jednym z twoich nauczycieli w Hogwarcie. Potter! Wyjąkał profesor Quirrell, chwytając dłoń Harry'ego. Trudno mi powiedzieć, ba, ba, bardzo mi, mi, miło mi pana po poznać. Jakiego rodzaju magii pan naucza, panie profesorze? O, obrony przeciw cie, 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 ciemnym mocom, wymamrotał Quirrell takim tonem, jakby nie warto było o tym wspominać. Nie mówię, że, że pa, pan tego po, potrzebuje, Potter. Zaśmiał się nerwowo. B- będzie pan nabywał wyposażenie, co Potter? Sam muszę z- znaleźć jakąś nową książkę o wampirach. Wyglądał na przerażonego samą tą myślą. Ale inni nie pozwolili profesorowi tak długo obserwować Harry'ego swoją osobą. Upłynęło z dziesięć minut, zanim się wszystkich pozbyli. W końcu Hagridowi udało się przekrzyczeć podniecony gwar. Musimy iść! Mamy mnóstwo do kupienia! Chodź, Harry. Doris Crockford po raz ostatni uścisnęła Harry'emu rękę i Hagrid wyprowadził go tylnymi drzwiami na małe zamknięte podwórko, gdzie stał tylko pojemnik na śmieci i rosło parę chwastów. Hagrid wyś- wyszczerzył do Harry'ego zęby. A nie mówiłem? Powiedziałem ci, że jesteś sławny, chłopie. Nawet profesor Quirrell rozdygotał się na twój widok. No, tak naprawdę mówiąc, to on zawsze dygocze. Zawsze jest taki zdenerwowany?
Przeważnie, biedny facet. Ma naprawdę wielki łeb. Wszystko było dobrze, póki studiował z książek, ale później sam się wziął za eksperymentowanie. Mówią, że miał przykre spotkanie z wampirami w Czarnej Puszczy, a później trochę kłopotów z pewną wiedźmą. Już nigdy nie był taki jak przedtem. Boi się studentów, boi się tego, co naucza. Zaraz, gdzie jest mój parasol? Wampiry, wiedźmy. Ha- Harry miał już zamęt w głowie. Tymczasem Hagrid liczył cegły w murze nad śmietnikiem.